Cześć. <clears throat> Znajdujemy się na pętli przy Trembeckiego ZTM. Właśnie zakończyłem kurs na linii 37. Brygada, którą dzisiaj wykonuję, to jest 37/6. I na ostatnim kursie po 37, znaczy teraz akurat wykonuję przejazd techniczny na pętlę na Poczty Gdańskiej. I z Poczty Gdańskiej będę wykonywał kółeczko linii 32, czyli linia, która już była nagrywana przeze mnie, ale jest to tyle nietypowa linia, że ma przejazd kieszeniowy przez Matuszczaka. Także postaram się to nagrać, jest ciemno, więc nie wiem, jak to wyjdzie, ale jak zwykle, jak to mówię, wszystko wyjdzie w praniu. Pozdrowienia dla Justynki, która pewnie będzie się cieszyć, że jest ciemno, więc mnie nie widać. No i czekamy na zielone światło od sygnalizatora S3. O, ale poszedł. Wjeżdżam w ulicę Lubelską. I zbliżamy się do skrzyżowania z ulicą Generała Maczka po lewej. Ja natomiast skręcam w prawo w Aleję Wyzwolenia.
Nie wiem, jak tam będzie z perspektywą, niechcący przestawiłem telefon. Wjeżdżamy na rondo <clears throat> Beresia. Dzisiaj mam takie ciche dni, także mniej będę rozmawiał, a może więcej. Próbuję sobie wymyślić, o czym by tu pogadać. To jest dość krótki przejazd techniczny. Według karty drogowej przewidziane jest tylko 10 minut na niego. No i opuszczam rondo Koby. I lecimy dalej Aleją Wyzwolenia. Mam nadzieję tylko, że nie zabłądzę na linii 32, ale dobrze, że mam sterownik SRG 6000P, więc będzie łatwo, bo podpowiada dwa przystanki w przód. O, jesteśmy przy skrzyżowaniu z Aleją Generała Leopolda Okulickiego. Teraz już mamy skrzyżowanie z ulicą Iranka, z pułkownika Iranka Osmeckiego po prawej stronie. Najbliższa krzyżówka to jest krzyżówka z ulicą Brydaka. Po lewej ulica Jastrzębia. I po lewej mamy teraz ulicę Skubisza. Jak widzicie, mamy późną porę, jest 21:30. Także ciemno, mokro, bo akurat przed chwilą padał deszcz. Macie tutaj właśnie przykład, nie wiem, jak tylko jegomość ruszy, ale o właśnie, dobra. Ruszył, zobaczcie, jak słabo widać pieszego, który nie nosi odblasków. Tutaj chociaż tyle dobrze, że ma białe, jasne spodnie, więc jeszcze cokolwiek widać. I skręcamy w ulicę Obrońców Poczty Gdańskiej. O, mamy kolejnych pieszych, nie wiem, czy ich widzicie. Spacerują sobie chodnikiem, ale może właśnie nagranie to odda, jak ważne jest noszenie odblasków.
Ponieważ wtedy ludzie są bardziej widoczni. Teraz by się przydało kogoś na nagraniu uchwycić, kto niesie odblask, żebyście mieli porównanie. No i skrobimy się na obrońców Poczty Gdańskiej. Powolutku zbliżam się do pętli, będę kończył nagranie. Wóz, którym dzisiaj jeżdżę, to jest Autosan Sancity M12LF CNG, numer taborowy 960. Ostatnio cały czas trafiam na jakieś autosany gazowe. To już się do nich przyzwyczaiłem, w końcu udało mi się znaleźć odpowiednią pozycję za kierownicą, więc właściwie nie mam na co narzekać. I jesteśmy na pętli. Pętli wam dobrze znanej. Może pozostaje czekać na odjazd linią 32. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne nagrania.
822, 822, światła mijania proszę bardzo włączyć.